Hen wysoko, gdzie gór szczyty, dom znalazła słodka, miła Heidi. Heidi. Hen wysoko pośród śniegów pies i dziadek zawsze obok są. Heidi. Jak promień słońca Heidi. W biegu bez końca Heidi. W góry zaprasza cię, wciąż bawić pragnie się, wszystkim uśmiechy śle.
Piotrek prosi dziadka, by naprawił mu zegarek. Niestety Ernest nie radzi sobie z tą pracą.
To musi zrobić prawdziwy zegarmistrz.
Ile to wyniesie?
Co najmniej trzydzieści franków.
Piotrek pod wpływem emocji kradnie z kasy Kellerów pieniądze potrzebne na naprawę zegarka. Heidi pomaga Piotrkowi zwrócić pieniądze i załatwia mu pracę pomocnika w sklepie Kellerów.
Dziadku!
Dziewczynka martwi się zdrowiem dziadka i próbuje namówić go na wizytę u lekarza w Majenfeld.
Proszę, dziadku.
No dobrze, jeśli to was uspokoi.
Decyzja.
Dorfli! Jesteśmy w Dorfli! Odjazd za dwie minuty.
Heidi! Dziadku!
Rico!
<laughs> Tak za tobą tęskniłem!
Ja za tobą też!
Patrzcie no, nie było nas raptem parę godzin.
Czerto, ale nie mogłem się was doczekać. Co mówił dottore?
No, doktor z Majenfeld powiedział, że dziadek musi pojechać do doktora Beckmana, specjalisty z Frankfurtu.
He? Ale ten doktor nie mógł cię sam wyleczyć?
Nie.
Ale powiedział, że te objawy mogą oznaczać coś poważniejszego.
O, porka miseria!
Doktor się pomylił, to nic takiego.
A? Dziadku, o nic się nie martw. Wszystko będzie dobrze. Pojedziemy razem do Frankfurtu.
Nigdzie nie pojadę. Czuję się świetnie i muszę jeszcze zabezpieczyć nasz dom na zimę.
Ale dziadku!
Dosyć na ten temat.
Mm.
Mm.
Dziś już nie zdążymy porzucać śnieżkami.
W wiosce mówili, że ma tak padać jeszcze do jutra.
Fantastycznie! Nie mogę się doczekać, kiedy pojeździmy razem na sankach.
Ja tak samo.
To do jutra!
Do zobaczenia, Heidi! Ech.
A wiesz, dziadku? Dobrze, że Francesco pomógł ci przy naprawie dachu i przynoszeniu drzewa. Wspaniale! A ty mogłeś sobie trochę odpocząć.
Heidi, proszę, żebyś przestała się o mnie martwić. Czuję się świetnie i choć czasem coś zaboli, to jeszcze nie powód, żebym przestał pracować.
Heidi!
Hmm?
Rico! Au! <laughs> Trafiłem! Czekaj, no zaraz cię złapię!
Witaj. Zapraszam.
W porządku, Rico?
Plus trzy daje dwanaście i pięć to siedemnaście.
A, a, psie!
Stop!
No.
Stawiasz słoik z fasolą między słojami z zielonym groszkiem?
No.
Potrzebujesz okularów?
Przepraszam, pani Keller.
Skup się bardziej, mój chłopcze. Nie płacę ci za to, żebyś się ciągle mylił.
Przepraszam.
Hmm?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry panu.
O, witaj, Piotrku.
Aldo, pięknie dziś wyglądasz.
Hmm. O, co ty mówisz, Henryku? Dziś wyglądam okropnie. Hmm. Hmm.
No nie wiem, to chyba zbyt niebezpieczne.
Nie bądź takim tchórzem, Jonatanie.
Jestem tylko przewidujący, moje słonko. Czyż nie mówimy tu o ogromnej sumie pieniędzy?
Tak, ale gdy sprzedamy to wszystko...
To musi absolutnie pozostać w sekrecie.
Hmm. Hmm?
No.
To pewnie Teresa wróciła. Tereso, czy to ty?
Tak, mamo.
Hmm.
Hmm. Hmm. Ha? <laughs> Jaki cudny widok! <laughs> Dzielny rycerz Miotełka walczy ze złym, straszliwym kurzem.
Babcia powtarza mi, że nie ma głupiej pracy, są tylko głupcy, którzy tak mówią.
Może lepiej odśnieżyłbyś podest przed sklepem, zamiast gadać takie bzdury. Ja tymczasem pójdę nakarmić słoneczko i kury.
No jak, przyjaciele? Umowa stoi?
Przyznam, że trochę się obawiam. Chciałbym wiedzieć konkretnie, jakie ryzyko tu istnieje.
O, nie martw się tym, Jonatanie. Skoro możemy sporo na tym zarobić.
Ale jeśli to zagrozi chacie helnego dziadka... Poza tym nadal nie rozumiem, jak zamierzasz to zrobić.
Zaufaj mi, dobrze? Słuchaj, to musi się udać. Cóż, może porozmawiamy dalej przy herbatce?
Ależ jak sobie życzysz, Henryku. Jeśli wolisz zejść na dół.
O, to...
A? Dlaczego leżysz na podłodze, ty gamoniu?
Bo widziałem, widziałem szczura.
A, szcz, szczura?
Tak, a raczej myszkę, ale e, już dobrze, uciekła. No tak, e, skończyłem odkurzanie, więc pójdę już. Do zobaczenia.
Hmm.
Do jutra.
To co z tą herbatką?
Hmm.
No, Francesco, jak to wygląda?
Myślę, że trzeba jeszcze raz porządnie przybić gont do poszycia dachu.
Dobrze, zaraz przyniosę narzędzia.
Świetnie, dziękuję, Erneście.
Co robisz, Heidi?
Podsycam ogień. Dom musi być ciepły i przytulny dla dziadka.
A, a,
A? A?
a,
Dziadku, nic ci się nie stało? Czy ręka znowu cię boli?
a, to, to nic, już przestało.
Dobrze się czujesz?
Tak, tak, tak. Tu są narzędzia. Dzięki za naprawę dachu. Ja idę na most.
O, dokąd idziesz?
Na most Majerów. Trzeba go odśnieżyć, by znów był przejezdny.
Teraz? Przecież miałeś odpoczywać. Francesco też może się zająć odśnieżaniem. Tak, Francesco? Czy możesz odśnieżyć most, kiedy zakończysz naprawę dachu?
Przestańcie decydować za mnie.
Oczywiście.
Dobrze wiem, co mam robić. Joszko nie potrzebuje pomocy.
Nie trzeba mu pomagać, wystarczy tylko mieć na niego oko.
Tak, masz rację. Będę go obserwować z odległości dyskretnie.
Tato, czy mogę iść z Heidi?
Si, ale uważaj, proszę.
Obiecuję!
Chodźmy.
Wiesz, dziadek ma mnóstwo energii, jak tak na niego spojrzeć.
No wiem, ale czasami czuję się bardzo źle, jak dziś rano, albo jak wtedy, gdy zemdlał parę dni temu. Dlatego musimy go mieć na oku, żeby mieć pewność, że mu nic nie jest.
Si.
Hmm.
Heidi! Heidi?
Tutaj, Piotrek!
Witaj, Francesco.
Allora, widzę, że się śpieszysz.
Tak, szukam Heidi.
Heidi poszła z Rickiem na most Majerów. Mają dyskretnie obserwować dziadka, który odmawia pomocy.
Ach, dobra. Dzięki. Ciao.
Ciao!
A, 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 a. Przestań marudzić, Joszko. A, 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 a,
Dziadku! Szybko!
Heidi! Heidi! Szybko złap mnie za rękę! Ja cię wyciągnę!
Nie dosięgnę!
Dziadku! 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 Słyszysz mnie? Chodź tutaj! Hej! Obudź się! Błagam!
o, o, a, co się ze mną działo? A?
Dziadku!
Heidi! O, o, a, a, a.
Joszko! Dobry piesek!
Heidi, trzymaj się.
Dziadku! Nie mam już siły, ratuj!
Wyciągnę cię, tylko się nie ruszaj. Trzymam cię. A, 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 u, no, a, a, a. Joszko, biegnij po pomoc, szybko. A, nic mi nie jest.
Co z tobą, dziadku?
Wytrzymasz, Heidi?
Robię, co mogę.
Musimy znaleźć długą gałąź.
A?
O, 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 o.
O, dziadku, co ci jest?
Rico, pomóż, nie wytrzymam już dłużej.
Trzymaj się, Heidi! Popatrz na prawo, trochę wyżej! Możesz tam oprzeć stopę! Fantastico! Udało się!
Ha? Joszko? Co się dzieje? Czy coś się stało, piesku? Hej! Mm. Mm.
Dziadku, obudź się!
A, a. Rico, Heidi. A, a,
Dziadku!
A?
a.
Piotrek! Piotrek! Tutaj! Tutaj, szybko!
A, Heidi!
Dziadek nie może jej stamtąd wyciągnąć!
Ręka mi się bardzo trzęsie.
O!
Trzymam cię!
Pomogę ci ją wyciągnąć. A, a, a.
Fantastico!
A. O, Heidi, tak strasznie się bałem.
Ja tak samo, dziadku.
Wiesz, Piotrek, uratowałeś ją.
Tak było, Piotrek! Pojawiłeś się w samą porę!
Ocaliłeś mi życie.
Powinnaś jeszcze podziękować swojemu pieskowi.
A. A.
Już po wszystkim, dziadku. Już dobrze.
Nie, stary dureń ze mnie. Naraziłem cię, bo nie potrafiłem przyznać się do własnej słabości.
Hmm.
Przyrzekam ci, że jutro pojadę do doktora Beckmana do Frankfurtu.
Och, dziadku, tak bardzo się z tego cieszę.
A teraz chodźmy do domu.
Ciao!
Ciao, papa!
Weźmiemy ze sobą ser dla cioci Dety i Sebastiana. I chciałabym zabrać drobny prezent dla Klary. I może wyrzeźbisz dla niej małą figurkę świstaka, dobrze, dziadku?
Heidi, moja maleńka, posłuchaj mnie. Pojadę do Frankfurtu bez ciebie.
O, ale ja chcę pojechać z tobą. Będziesz mnie tam potrzebował.
Tutaj cię bardziej potrzebuję. Będziesz się opiekować kozami i dopilnujesz, żeby Francesco wiedział, co ma robić. Nie martw się, będę nieobecny tylko dzień lub dwa.
Hmm, racja. Możesz na mnie liczyć, dziadku.
Przecież wiem.
Mm.
A.
Co z tobą, Erneście?
Wszystko dobrze, bo wiesz, Francesco, muszę powiedzieć, że dostałem niezłą lekcję. Ale pozwól, że ci opowiem to wszystko przy gorącej herbacie, dobrze?
Jasne.
Heidi, muszę ci coś powiedzieć.
O co chodzi? Masz tajemniczą minę.
Chodzi o Kellerów.
O Kellerów? Co oni ci zrobili?
No, tym razem nie mnie, ale planują coś podejrzanego z Masonem. Mówili coś o sekrecie i jakimś ryzyku. Sprawa dotyczy chaty dziadka.
O, chodzi im o nasz dom? Ale co oni tym razem kombinują?
Nie mam pojęcia, ale jutro znowu pójdę do sklepu i będę miał oko na to, co oni tam planują.
Możesz na mnie liczyć, Erneście.
Dziękuję ci. Zawsze byłem tego pewien.
Dobrze. Robi się późno, dzieciaki. Musimy schodzić do rezydencji.
Ja też wracam do domu. Pójdę z wami. <laughs>
Hmm? Pa, pa! Do zobaczenia, Rico!
Do jutra, Heidi!
A, a, a. Nie, Joszko, zostaniesz tu. Opiekuj się naszą Heidi, dobrze? Ochraniaj ją, cokolwiek by się stało. No, dobry z ciebie piesek, mój wierny towarzysz.
Proszę, ragazzo mio. Jedz, a będziesz duży i silny.
Mm, grazie, papa. Mm, mm.
Bardzo dobrze, że zostaliśmy tu w Dorfli.
Mm.
Ludzie zaczynają doceniać moją pracę.
Mm. To dlatego, że jesteś najlepszym stolarzem na całym świecie.
<laughs> Jesteś miły. Hmm? Ernest?
Witaj, Francesco.
Już posłodziłem ci kawę.
Aha. Możesz zostawić nas samych?
Ale dlaczego?
Chcę porozmawiać z twoim ojcem.
Pobaw się u siebie, per favore.
Ech. Czy zobaczymy się później, dziadku?
Oczywiście, mój chłopcze.
Allora, Erneście, o co chodzi?
Nie wiem, jak długo będę musiał zostać we Frankfurcie. Trudno mi to przewidzieć.
Obawiasz się tego, co ci powiedzą lekarze?
Mhm. Wczoraj nieomal straciłem Heidi. Nie mogę udawać, że wszystko jest w porządku.
Co mogę zrobić dla ciebie?
Zaopiekuj się, Heidi, dopóki nie wrócę.
Zaopiekuję się nią, jak ty opiekowałeś się moim synem.
Hmm. Napisałem do niej list.
To dla Heidi?
Mhm. Proszę, oddaj jej to, gdybym nie wrócił z Frankfurtu.
Ale nie myślisz chyba...
Ani słowa więcej, proszę. W moim wieku nigdy nie wiadomo, co może się zdarzyć. Och.
Odprowadzę cię na stację.
Grazie, amico. Pociąg mam dopiero za godzinę i twoje towarzystwo dobrze mi zrobi.
Dobrze, chodźmy.
Mm. Cudownie! Spałam tak dobrze, ale dziadek mógł mnie obudzić, zanim wyszedł na pociąg. <laughs> Tak, macie rację. Dałabym mu takiego buziaka i poczułby się lepiej.
Heidi!
Hm?
Hej! Heidi!
Rico? Tu jestem! Czemu tak wcześnie?
Proszę.
O? Czy to dla mnie?
Dziadek dał to mojemu tacie, zanim obaj wyszli na stację. I powiedział, żeby ci to oddać, jeżeli nie wróci z Frankfurtu.
Co?
Myślisz, że on niedługo umrze?
To organki, które dałam mu po powrocie z Frankfurtu. Droga Heidi, twój uśmiech, twój optymizm i twoja dobroć stały się światłem mojego życia. Dziś nie wiem, czy cię jeszcze zobaczę, ponieważ sądzę, że jestem poważnie chory dziadek. Muszę go zobaczyć.
Ale jak?
Mm?
Dziś nie wiem, czy cię jeszcze zobaczę, ponieważ sądzę, że jestem poważnie chory. Musisz być dzielna, moje dziecko. Wiem, że tak będzie. Francesco zaopiekuje się tobą. We Frankfurcie zobaczę się z ciocią Detą i powiem jej o wszystkim. Dobra należące do mnie są także twoje. Rezydencja i górska chata. Jestem pewien, że zajmiesz się troskliwie buraską i białaską.
Dziadku!
Do widzenia, maleńka. Do widzenia, światło mojego życia. Twój kochający dziadek. Ciao, Francesco.
Bywaj, Erneście.
Pociąg do Majenfeld, Bazylei, Fryburga i Frankfurtu gotowy do odjazdu. Proszę odsunąć się od torów.
Mm. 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 Hmm? A co ty tutaj robisz?
Jadę z tobą do Frankfurtu.
Ale dlaczego?
Rico dał mi twój list i przeczytałam go.
I...
Wiesz, chciałam po prostu być z tobą i tyle.
A co z naszym domem i kozami?
Francesco, Rico i Piotrek się nimi zajmą. Będzie dobrze. Hm?
Hmm.
Nie myślałeś chyba, że tak łatwo się mnie pozbędziesz. Jak już całkiem wydobrzejesz, razem wrócimy w góry i znowu będzie jak dawniej.
Tak, skoro jesteś ze mną, wszystko będzie dobrze. Dziękuję, Heidi.
<laughs> O.
Wersja polska, Telewizja Polska, T V P A B C.